Jestem...
Kapibara.
To mój mały brat George. To mama świnka. To tata świnka. Świnka Peppa. Dzień dobry, pani królik. Co to jest koktajl owocowy?
Spróbujesz?
Tak, proszę. Czy mogłabym dostać koktajl z jabłek?
Nie, nie. Świeżych jabłek tu od roku nie było.
Proszę, nie świeże. Nie, koktajl z nieświeżych owoców.
Razem dwadzieścia siedem złotych. Nie mam pieniędzy. Nie masz szmalu, zapomnij o balu.
Czy ja też mogę prosić koktajl?
A masz hajs?
Chwila. Mm, no ten. Tak, mam sto złotych. O, ty małpo się nie podzieliłeś?
Dobrze, maliny, jagody, jeżyny i agrest.
Dobry wybór. Malinowo, jagodowo, jeżynowo, agrestowy koktajl dla wszystkich.
Naprawdę, dla mnie też.
Nie, pup, dla ciebie nie.
Wspaniałe! A ty, George, jaki chcesz wypić koktajl?
Truskawki! George, koktajl owocowy robi się z różnych owoców. A co powiesz na koktajl truskawkowo-ananasowy?
Nie. A może George napiłby się...
Kapibarowego koktajlu.
Spójrz, trochę tego, jedno z tych, kilka tych i tego.
Ich małych przyjaciół.
Mniam kapibara.